Witam serdecznie.
Pejbinko już witam serdecznie. Pani nam zrobiła tutaj banany pieczone. And this is, what is it? Banany?
Tempe.
Tempe?
Tempe. Banana.
Tempe i pieczone banany. A tempe to jest to, co wam mówiłem, to jest ta fermentowana soja w cieście, ładnie wypieczona. Widzę, że pani zmieniła olej, jak zobaczyła białego, bo zapach tego jest przedni, robiony na świeżym oleju. Oczywiście olej palmowy, żebyście nie mówili. Tak bardzo narzekacie w Polsce na olej palmowy, że sami już nie wiecie, co macie jeść. A zobaczcie tutaj, jedzenie jest proste. Banan, tapioka, deep fryer, pasówka. A tutaj macie to samo. A tutaj macie soję fermentowaną w cieście, upieczoną, sos. Sos, this sauce is